Dzisiaj będzie o klauzurze.
Klauzurze, tak, klauzurze.
Czym jest klauzura?
No może najpierw trzeba byłoby wyjść od tego, co oznacza słowo klauzura.
Tak jest.
To takie trudne, archaiczne słowo.
Mhm.
Z łacińskiego oznacza clausus, czyli zamknięty.
Mhm.
I tutaj myślę, że to jest ważne, żeby,
Mamy być otwarci, a jesteśmy zamknięci?
no właśnie, żeby być zamkniętym, ale nie hermetycznie, ale też być zamkniętym na coś, w sensie takim otwartym do ludzi, otwartym do działania, do apostolstwa, ale zamkniętym na, na działanie złego ducha, na działanie świata, bo, bo taki konformizm, wygodnictwo i, i to wszystko teraz przesiąka i do zakonu.
Mhm. Okej. Okej. Dobra. Mhm. W czym się wyraża nasze zamknięcie?
No na pewno w stroju, to pierwsza rzecz.
Mhm.
Strój. Myślę, że to jest coś, co nas łączy.
Ja noszę, ja noszę sutannę.
Ja noszę habit, który jest trochę bardziej skomplikowany niż sutanna, bo ma i welon, i, i różne elementy typu pasek, krzyż i tak dalej.
Okej. Mhm. A jak się nazywa to?
To się nazywa kołnierz.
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 Proszę.
Piękny biały kołnierz.
My mamy koloratkę.
Tak.
Ta też jest biała.
Myślę, że to samo symbolizuje, nie? Takie mhm. głoszenie, nie? Głoszenie i pokazanie tego, tak mówili nam kiedyś na studiach.
Mhm. Nam biskup mówił na obłóczynach, że biały kolor znaczy czystość. I zmartwychwstanie też.
No też coś w tym jest.
Taką nadzieję paschalną. Hmm.
No, no ja też na pewno gdzieś tam myślę, że sens klauzury takiej ubiorowej jest taki, że to jest coś zakrytego dla tego, któremu się poświęcamy.
Okej.
Przynajmniej w wydaniu sióstr, bo my chodzimy zawsze w habitach.
Oddajemy w habicie.
Dlatego jesteśmy, mamy zakryte głowy, mamy zakryte większość ciała, ale głowy też dlatego, że no, z kultury żydowskiej, z tradycji żydowskiej, kobiety, które zakrywały głowę, to były kobiety, które już były poślubione mężowi i to była część ciała, taka najbardziej kobieca, włosy, która była oddana temu, któremu się one oddały.
Mhm.
My się oddajemy Chrystusowi, dlatego dla świata jesteśmy zakryte.
Mhm. Super. A jak jest z księżmi? <laughs>
Księża są odkryci.
My jesteśmy odkryci. Chodzimy w sutannach, niektórzy chodzą w habitach też, aczkolwiek no ja jestem księdzem diecezjalnym, więc chodzę w sutannie. Tutaj w Gorzowie często chodzę w sutannie, bo i na spotkania w grupach, i, i w takie kwestie liturgiczne, ale także do szkoły. W szkole katolickiej chodzę w sutannie. I w tej sutannie no, spędzam du- dużą część dnia, aczkolwiek też księża chodzą często i gęsto w koloratkach, czyli tak, tak zwany strój na krótko.
<laughs> Na krótko.
Przeważnie są to czarne koszule, szczególnie w niektórych krajach, we Włoszech czy w Anglii. Tym się rozpoznaje, po tym się rozpoznaje księdza diecezjalnego katolickiego, że chodzi w czarnym stroju, bo księża protestanccy chodzą w kolorowych koszulach. Natomiast w Polsce nie jest to aż tak mocne, pewnie też ze względu na to, że nas jest najwięcej, no właśnie.
Nas jest najwięcej.
Więc chodzimy w różnych kolorach koszul i no właśnie, przy szyi mamy biały listek, który no właśnie znaczy chyba i zmartwychwstanie, i też czystość, celibat, który księża przyrzekają przy święceniach. Więc, ale także czasami się zdarza, nawet często chyba, że księża chodzą bez, bez żadnego stroju duchownego, duchownego.
Bardzo. Incognito.
Incognito, dokładnie. Nie tylko chodzimy tak w domach, ale też no, kiedy idziemy na przykład, kiedy ja na przykład idę na zakupy, czy idę na rower, albo idę z ministrantami na trampoliny, gdzie byłem.
A nie chciał ksiądz jeździć jako ojciec Mateusz na rowerze?
<laughs> Do szkoły czasami jeżdżę, ale teraz jest zima, więc nie. Natomiast, <clears throat> no właśnie, tak bez, bez stroju duchownego wtedy.
Ale dlaczego?
Też na pielgrzymce na przykład, jak byłem rowerowej, to też bez, bez stroju duchownego.
No to jest wygodniejsze i wtedy gdzieś tam to jest, to jest logiczniejsze, tylko ym, może ja patrzę z innej perspektywy, bo ja jestem zawsze w stroju i wydaje mi się, że to nie jest problem.
Mhm. Mhm.
To jest kwestia y, jakiejś tam y, percepcji, spojrzenia y, psychicznego i przyzwyczajenia się, ale nie wydaje się księdzu, że to jest wygodnictwo?
Nie ma u nas takiego jakby domknięcia tego tematu, że na przykład zawsze w sutannie, zawsze w koloratce.
Znaczy ja roz... bo to też nie ma chyba co narzucać, ale wydaje mi się, znam księży takich, którzy praktycznie zawsze chodzą w sutannie, a znam takich, którzy unikają tego, no bo jest łatwiej, nie?
Mhm. No pewnie tak. Czasami niektórzy jakby przez ten brak stroju duchownego chcą jakby wejść w taki kon, no właśnie, wejść w spotkanie z ludźmi, których na przykład nie spotkaliby jako księża.
No z jednej strony tak, ale z drugiej strony no jest to sposób, tylko że no Chrystus nie przestawał być Chrystusem, jak szedł do ludzi niewierzących.
I to jest pewien taki sposób. Czy o to chodzi? Mhm. To prawda. No, czasami jest to po prostu z wygody
Nie, bo to od razu mi się tak rodzi, nasze siostry są na misjach i zawsze mówią, że jak jadą ludzie i one gdzieś tam idą z rzeczami, to ludzie szybciej zatrzymają się i przy siostrze niż przy księżu, dla, przy księdzu, dlatego że ludzie sami mówią, że mają większy szacunek do sióstr, bo one są zawsze siostrami, a księża się tylko przebierają.
przy siostrze niż przy księdzu. Mhm. Okej. Okej. <laughs>
Taki jest odbiór na misjach, nie?
Nie będę bronił, <laughs> bo pewnie tak jest. Też mamy dzisiaj czas kobiet, więc siostry pewnie są znacznie lepiej odbierane niż, niż księża z różnych względów, ale to dzisiaj nie będziemy o tym mówić.
No tak.
Ale to jest jakby nasz, nasza gdzieś tam taka rozmowa o, o stroju duchownym. Mi się też wtedy jakoś zmienia, że czasem miałem takie, takie momenty, że bardziej lubiłem chodzić na krótko. Dzisiaj na przykład widzę, że jakby ta sutanna jest jakimś takim znakiem mi, mi, mi potrzebnym też i dobrze jakby się w niej czuję.
Jest trudno, nie? Bo może tu ja w Gorzowie tego nie doświadczam, ale mieszkałam przez kilka lat w Poznaniu. Poznań jest takim miastem, w którym czasami ciężko jest iść w stroju duchownym po mieście.
Mhm.
I myślę, że to jest też taka odwaga księży właśnie, bo to jest takie dobrowolne, nieprzymusowe i czasem jest nam łatwiej iść bez.
Okej. Tak, jak najbardziej.
Znaczy wam, na mnie.
Tak, siostrą nie. <laughs> Mój tata zapytał, kto wymyślił to, że siostry zawsze chodzą w...
My, bo kobiety są bardziej odporne i zdeterminowane i po prostu wiedział Kościół, że my damy radę. Księża by nie dali.
Okej. Mhm. No tak pewnie jest.
Czas kobiet.
Czas kobiet. <laughs> Poza tym mamy też...
No u nas też jest zupełnie inaczej z klauzurą taką pomieszczeń, bo klauzura też dotyczy pomieszczeń.
Mhm.
Z tego, co się orientuję, no to u księży nie ma takiej typowej klauzury.
Tak. Y...
No wiadomo, nie każdego wpuścimy do swojego mieszkania.
Mhm.
Takiego typowego już pokoju.
Nie prowadzimy spotkań duszpasterskich w swoich mieszkaniach, bo jest to część taka prywatna.
Tak.
Od tego są salki, od tego jest kościół.
Ale kawusia ze znajomymi
Tak. Mhm. Natomiast y, y, jeśli chodzi o jakby no, moje, mój, moje mieszkanie nie jest jakieś tam strasznie duże i y, raczej jakby jest to miejsce takich spotkań bardziej z, z ludźmi, których y, tak, bardziej przyjacielsko-rodzinnych, powiedział, niż takich stricte parafialnych, duszpasterskich.
przyjacielskich. Mhm. No rozumiem. Mhm.
Y, tak, natomiast nie ma tak jak u sióstr.
Tak, no u nas jest klauzura, jest dom, który można podzielić tak jakby na dwie części.
Mhm.
Część otwarta, część zamknięta, jak zresztą sama nazwa klauzury mówi. Pokoje sióstr są objęte klauzurą, no i my do siebie chodzimy, wiadomo, zresztą tak jak podobnie ze strojem zakonnym, ale już nikt nie ma wejścia tak jakby do tego.
Mhm. Tam. Mhm. Także rodzina nie ma wejścia?
Nie, nie. Wiadomo, jak się tam coś zepsuje i siostry lepiej sobie radzą z naprawami domowymi niż księża, więc jeżeli już czegoś nie potrafią zrobić i musi wejść jakiś pan złota rączka, no to wiadomo, to są takie sytuacje, nie wiem, przecieka kaloryfer czy coś, no to nie zalejemy, dlatego że jest klauzura. W momencie, w którym też
A siostry mają kaloryfer w pokojach?
czasami się zdarza.
Okej, rozumiem.
W Afryce nie i w Brazylii, ale w Polsce tak, szczególnie przy minus dziewięciu.
A, w Polsce? Dobra. Okej.
I, ale też właśnie jak jest siostra chora bardzo, no to wiadomo, jak lekarz musi.
To wtedy tak.
No i ksiądz, jak siostra jest leżąca, czy, czy jak ja na przykład byłam po operacji kolana i nie mogłam wyjść, no to ksiądz z komunią do mnie
Zdarzyło mi się kiedyś być u, w celi siostry, bo w ogóle się mówi tak na, na, na wasze pokoje cel, tak?
cela, tak, tak.
Na nasze tak się nie mówi, ale
Mniej ascetyczne są.
Raczej, raczej mieszkania. Proszę?
Mniej ascetyczne są.
Mniej estetyczne, to prawda.
No, więc tak, no to ta klauzura. No i tam rzeczywiście mamy pokoje gościnne, w których przyjmujemy rodzinę, czy młodzież, czy znajomych, ale no te pokoje, które są już nasze, no to to jest klauzura.
Mhm. To jest klauzura. Okej. I mamy też klauzurę serca.
Tak, klauzurę serca, którą no, wyrażają się chyba w nasze relacje i podejście do tego, co mamy.
Mhm.
Mój ojciec, założyciel, Zygmunt Szczęsny Feliński, arcybiskup Warszawy, tak pięknie pisał, że ważna jest klauzura serca, która jest taką kratą serca.
Mhm. Kto to taki?
Że z jednej strony owszem, powinniśmy być dla ludzi, ale ta krata, która nie przepuszcza wszystko i wszystkich do mnie.
Mhm. Mhm. Okej.
No właśnie, bo ja tak w, u nas w naszym przypadku to tak mocno się nie, nie wybija, bo no my w, raczej jesteśmy zawsze w habicie, ale myślę, że to się dotyczy mocno też kapłanów. Czy jestem w stroju duchownym, czy nie, czy jestem w domu za klauzurą, czy jestem na mieście wśród ludzi. Powinnam, powinienem mieć tą klauzurę serca, bo ja wiem, do kogo należę.
Mhm.
Ja wiem, do kogo należy moje serce.
Że ona jakby wynika też z takiej osobistej tożsamości, że ja odkrywam, kim jestem i jakby dlatego tak postępuję, a nie inaczej.
Tak. Tak. Nie, nie dlatego, że muszę, bo jestem siostrą i nie zrobię czegoś głupiego, bo jestem w habicie, tylko dlatego, że ja wiem, do kogo należę.
Mhm. Jesteśmy w strojach duchownych i jesteśmy trochę zamknięci, ale też się odsłaniamy, no bo opowiadamy o naszym życiu. Ale też jakby nasze to odsłanianie ma swoje granice.
Ma swoje granice, tak, nie? Myślę, że są, są rzeczy, które powinny zostać. Mimo tego, że dzisiaj świat chciałby zobaczyć wszystko. Ale wpuszcza się za kulisy tylko częściowo.
Tak jest.